Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, a tak zakłada plan, już wiemy, co będziemy robić za pięć czy osiem lat. Cudowna perfo perforacja, cudownie białych taśm. Historia w końcu będzie taka, jak to zakłada plan, głada plan, głada plan. Będzie plan na sto lat, będzie plan na, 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 na sto lat.
Redakcja Arki wita Was serdecznie na kolejnym programie.
Będziemy tańczyć czacze, czacze, bo taki będzie plan. Będziemy pisać wiersze krwawe, bo taki będzie plan. A może dotknę twoich włosów, jeżeli wskaże plan. Jeżeli powie mi, co dalej, co dalej robić mam, robić mam, robić mam. Będzie plan na sto lat, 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 na sto lat.
A oto komentarz redakcji do wydarzeń, które odbywały się po poprzednim programie. Do inteligenta postępowego. Ciuciu, baba, pipi pu, kiziu miziu, lala mu, psiotocio to ludu, pupu adekwatnie. Socio mniam mniam, buzio, ludzio toto ho, buzi pupci imponderabilia. Rea bobo progrocacy, titi brawko, myju myju, nie poryju, eschatologicznie. Lulu papu, cip cip kurka. Szef sztabu, Wydział do Spraw, generał Zamordcew.
Czy tu się głowę ścina? Czy zjedli tu murzyna? Czy leży tu Madonna? Czy jest tu jazda konna?
Czy w nocy dobrze śpicie? Czy śmierci się boicie? Czy zabił ktoś tokarza? Czy często się to zdarza?
Da da da, la la, da da da, he ha, da da da, la la, da da da, he ha. Hej ha! Hej!
Czy tu się głowę ścina? Czy zjedli tu murzyna? Czy leży tu Madonna? Czy jest tu jazda konna?
Da da da, la la, da da da, he ha, da da da, la la, da da da, he ha. Hej ha!
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem.
W tym tygodniu na naszym osiedlu odbywa się kolęda. Duszpasterz akademicki odwiedza wszystkich tych mieszkańców, którzy życzą sobie spotkania z nim. Dziwi i oburza mnie fakt, że kierownictwo drugiego D S U Akademii Medycznej zabroniło księdzu wejścia na teren akademika. Pani kierowniczko, wątpię, czy właśnie wyczuwa pani trendy. Toż przecież generał właśnie ma jechać do Watykanu. To nie te czasy. Prymas nie siedzi w Komańczy, a na Miodowej w Warszawie. Nikomu nie zależy chyba na wojnie o krzyże. A poza tym proszę uważnie przeczytać Konstytucję P R L, szczególnie artykuł osiemdziesiąty czwarty.
Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Pienia aniołów brzmią pod niebiosy. Śpiewajmy z nimi wspólnymi głosy. Chwała Bogu w wysokości, a ludziom na tej niskości niech pokój będzie. Chwała Bogu w wysokości, A ludziom na
Według niepotwierdzonych danych trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku będzie gościł w Polsce i w Łodzi Jan Paweł drugi. Tematem jego pielgrzymki będzie świat pracy w naszym kraju. W związku z tym przypomnimy Wam wydarzenia sprzed sześciu lat, kiedy to papież przyjął przedstawicieli robotników polskich na audiencji w Watykanie.
Wyrażam radość z dzisiejszych odwiedzin przedstawicieli Solidarności, niezależnych samorządnych związków zawodowych. Najserdeczniej witam pana Lecha Wałęsę oraz wszystkich, którzy przybywają wraz z nim. Cieszę się, że w tym spotkaniu bierze również udział kierownik i współpracownicy zespołu do spraw stałych kontaktów roboczych między rządem Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej i Stolicą Apostolską. Witam Was szczególnie serdecznie na tym miejscu, na którym z racji mojej posługi na stolicy Świętego Piotra dane mi jest spotykać się z ludźmi różnych narodów, języków i ras, krajów i kontynentów, z ludźmi moimi braćmi. W tym ogólnoludzkim braterstwie, które Kościół głosi w imię Jezusa Chrystusa oraz w kontekście całego ewangelicznego orędzia. Braterstwo, jakie łączy synów i córki jednego narodu, ma swoje szczególne miejsce i szczególne prawo, bo ma też szczególne miejsce i prawa w ludzkim sercu. Witam Was więc jako moich rodaków, z którymi jestem związany więzami języka i kultury, wspólnej historii i wspólnych doświadczeń, w obrębie których rodziła się i kształtowała w ciągu całych stuleci solidarność wszystkich Polaków, sprawdzona zwłaszcza w trudnych i przełomowych momentach dziejów naszej ojczyzny. Cieszę się z tego, że wydarzenia ostatniej jesieni, poczynając od pamiętnych tygodni sierpniowych, stały się okazją do ujawnienia się tej samej solidarności, która zwróciła na siebie uwagę szerokich kręgów opinii publicznej na całym świecie.
Wszyscy podkreślali szczególną dojrzałość, jaką społeczeństwo polskie, a zwłaszcza ludzie pracy, wykazywali w podejmowaniu i rozwiązywaniu tych trudnych problemów, jakie stanęły przed nimi w momencie krytycznym dla kraju. Na tle wydarzeń, których nie brak w dzisiejszym świecie, a w których jakże często metodą działania staje się gwałt i przemoc. Na tle działającego w różnych krajach terroru czy terroryzmu, który nie oszczędza życia niewinnych ludzi. Ten właśnie sposób działania, wolny od gwałtu i przemocy, szukający rozwiązań na drodze wzajemnego dialogu i merytorycznych racji, z uwzględnieniem dobra wspólnego, przynosi zaszczyt zarówno przedstawicielom świata pracy z Wybrzeża, Śląska i innych regionów, tym, którzy zrzeszyli się w Solidarność, jak też przedstawicielom polskich władz państwowych.
Dokąd nas zaprowadzisz, Panie, bez bagażu i bólu głowy, i gdy nic nam na drodze nie stanie, czy będziemy mogli zacząć na nowo? Bo wiesz, u nas nie zawsze jest słońce, choć przed deszczem nas chroni parasol. Czasem jednak przemoczy nam serce inny deszcz, co spływa po twarzy. Więc nas zabierz bez tych uśmiechów co dzień rano, zostawianych na lustrze i bez śniadań, w pośpiechu, by zdążyć na kolejny autobus do jutra. Bo my tu, tak, tak, do jutra, do zaraz, do pierwszego i do wakacji, rozliczając geniuszy z geniuszy, a zjadaczy chleba z kolacji. Więc już jutro zaprowadź nas, Panie, bez bagażu i bólu głowy, i gdy nic nam na drodze nie stanie, spróbujemy zacząć od nowa.
Dokąd nas zaprowadzisz, Panie, bez bagażu i bólu głowy? Dokąd nas zaprowadzisz, Panie, bez bagażu i bólu głowy? Dokąd nas zaprowadzisz, Panie, bez bagażu i bólu głowy?
Do policji. Donoszę uprzejmie na mojego współlokatora, który powiedział, że jest dobrze. Zapytany przeze mnie, co ma przez to na myśli, powiedział, że ma na myśli ogólnie. Na moje pytanie, czy on tak naprawdę uważa, odpowiedział, że naprawdę i nie spuścił wzroku na podłogę. Wtedy miałem podejrzenie i zapytałem metodą wypróbowania, czy on się spodziewa dalszego ciągu swojego zadowolenia. Na co on powiedział, spodziewam się. Jest bardzo dobrze i będzie jeszcze lepiej. Wtedy ja nie dałem nic poznać po sobie, chociaż nie jestem przeszkolony, tylko go jeszcze bardziej pociągnąłem za wypowiedź. On się nie spostrzegł i na moje znowu pytanie, czy on uważa, że to jeszcze lepiej to będzie, dużo lepiej, on mi odpowiedział, że owszem. Na moje pytanie, co znaczy owszem, on powiedział, że owszem, dużo. Wtedy ja już nie miałem żadnej wątpliwości, jeszcze tylko żeby być całkiem w porządku z regulaminem, chociaż nie mam obowiązku, kazałem mu chuchnąć. On chuchnął, ale nie miał żadnego chuchu. W związku z tym nie ulega kwestii, że on świadomie uprawia działalność antypaństwową drogą humoru i satyry. Szerząc perfidne aluzje, wywołuje satyryczny stosunek do naszej rzeczywistości. Ze służbowym pozdrowieniem, ochotnik niezmundurowany Sławomir Mrożek.
Ja mam fioła, dam, dam ci go, dam ci go. Ja mam fioła, dam ci go, dam ci go, dam ci go, dam, dam ci go. O, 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 o. Ja mam fioła, dam ci go, dam ci go. Ja mam fioła, dam ci go, dam ci go, dam ci go, dam, dam ci go. Ja mam fioła, Ja mam fioła, ja mam fioła.
A teraz zagadka.
Same uniwersytety amerykańskie przyznały mu sześć doktoratów honorowych. Jest doktorem honoris causa Uniwersytetu Harvard, Uniwersytetu Columbia, Uniwersytetu Alberta, Uniwersytetu DePaul w Chicago, Uniwersytetu Fordham i Uniwersytetu Notre Dame. Sto takich doktoratów i tysiąc nagród także nie zmieni układu sił w Polsce ani naszej polityki.
Tych, którzy wiedzą, o kim mowa, prosimy o powiadomienie Komendy Głównej Straży Pożarnej lub najbliższej budki dróżnika. Za ukrywanie prawidłowej informacji grozi kara pozbawienia wolności do lat pięciu. A tym, którzy dokładnie śledzą naszą audycję, przypominamy, że już czas na służbowe
Telefony, telefony, gdzie dzwonić mam? Jaki numer mam wykręcić? Do kogo z was? Telefony, telefony, tele, tele, telefony, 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 do kogo z was? Telefony w mojej głowie, bez przerwy. Nikt nie dzwoni, nikt nie dzwoni, to tylko ja, tylko ja. Telefon w mojej głowie, telefon w mojej głowie, telefon w mojej głowie, to tylko ja, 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 ja.